Cześć kochani, kolejny dzień, jak widzicie. Wyglądam trochę inaczej niż wczoraj, bo zrobiłam sobie make-up, jak widzicie. Wycieniowałam oko tak, żeby tej opuchlizny bardzo nie było widać, ale jak się zbliżymy, to widać takie kropki pod moim makijażem. Betty mówi, że tutaj widać było taki ala siniaczek. No taką ciemną skórę. No ale nagrałam odcinek najważniejszy. Idę zaraz nagrać jeszcze mierzymy, bo myślałam, że w tym tygodniu się nie pojawi z tego względu właśnie jak wyglądam. Ale ogarnę, ogarnę, nawet wiecie, mówię, ostatecznie założę okulary, namierzymy jak będzie bardzo źle, ale nie jest źle, obudziłam się po prostu opuchnięta, a już teraz jest okej. Nagraliśmy I Love Handmade. Yy, powiem Wam, że niesamowicie dużo rzeczy robionych z, ze sznurka, makrama, szydełko, yy, uszyte w Polsce, no fantastyczne rzeczy. Była książka, były świece, bardzo dużo fajnych rzeczy. Także dobrze się bawiłyśmy, były maskotki, fajny, fajny odcinek będzie, obiecuję Wam. I dostałam jeszcze w międzyczasie taką paczkę i do tej paczki do I Love Handmade nie klasyfikuję, bo to jest wprawdzie robiona przez, ym, założona przez moją widzkę ym, drogeria online. Bardzo mi miło właśnie Zuza mi wysłała z, z paczkę ze swojego sklepu, dała nawet kod dla obserwujących stylizację osiem. Jest kod. Drogeria y, nazywa się, a jak właśnie się nazywa drogeria jeszcze dziewczyny, bo nie mam tej karteczki. Zapachowy raj.
Tak.
Perfumy, mgiełki, pielęgnacja ciała i twarzy, lakiery hybrydowe, zapachy do domu i auta. I pokażę Wam, co w tej paczce przyszło, bo wiadomo, że chcę wspierać moje obserwatorki. Cieszę się, jak ktoś zakłada swój biznes i mocno trzymam kciuki za każdego, czy to dziewczyna, czy chłopak. Pokażę Wam, co mi tutaj Zuza przesłała. Paczuszka od mojej obserwatorki, Zapachowy Raj. Jak widzicie, i są mgiełki, i są perfumy, i coś do szafy, zawieszki do samochodu i firmy właśnie z, do paznokci, to jest Dider i Yoshi, nie wiem, czy Dider, czy Dider się czyta. I jest właśnie Yoshi. Bardzo fajne kolorki, ja sobie w ogóle je zabieram teraz na działkę i może sobie jeden z nich właśnie teraz zrobię, bo jak Wam mówiłam, odrost jest i nie zrobiłam go wczoraj. Rzeczy do paznokci i też są jakieś patyczki zapachowe, co akurat mi się bardzo przyda, bo mi się akurat skończyły, więc mam nadzieję, że fajny zapach. Czekajcie, spróbujemy. I robię teścik zapachu. Co tutaj jest? Ładne! Mmm, super. Akurat, akurat mi się skończyły, słuchajcie, patyczki. Bardzo Ci dziękuję. Także zapachowy raj, pamiętajcie o zniżce do Zuzy. Ja się pakuję i uciekam. Muszę jeszcze spakować rzeczy do nagrywania podcastu. Być może na działce nagramy, ale nie jest, nie jest to pewne. To się dopiero okaże. Dziękuję Ci serdecznie za przesyłkę, kochana. Lecę jeszcze nagrać, mierzymy i uciekam na działkę.
I spuszczamy wodę z jacuzzi, żeby było czyściutka. O! A tu zobaczcie, mam, przecieka mi wąż na łączeniu. I wylewam wodę tutaj na kamyczki. Uuu.
Ale przyjemnie Darek mnie wysłał, żebym złożyła e, hamaki, ale mówię, skorzystam chwilę i się pobujam. Spójrzcie na moje, tutaj mi się ściera trochę. Opuchlizna już zmniejszyła się, ale nadal tutaj jest. Takie mam lekkie podrażnienie. Zaraz myję ten makijaż, bo wiecie, bo dzisiaj nagrywałam to. Chciałam dobrze wyglądać. Ktoś tam słyszę w tle śpiewa sto lat, sto lat Jagoda, więc Jagoda <laughs> wszystkiego najlepszego. No i słuchajcie, tak sobie chodzę po tej działce i myślę, Boże, jakie ja mam szczęście, że mam takie miejsce, że mogę tu z rodziną przyjechać, że jesteśmy zdrowi. To jest, jestem, znowu mnie ogarnia niesamowita wdzięczność, naprawdę. Dzisiaj oglądałam na tym kanale Diary of C E O, o którym wam mówiliśmy w podcaście, wywiad z takim profesorem i on właśnie bardzo, bardzo dużo opowiadał o przebywaniu wśród natury. Robili badania i właśnie mm, dowiedli tego, że kontakt z przyrodą, przebywanie na dworze, patrzenie się na drzewa i tak dalej. Robili badania normalnie, dowiedli to, że to bardzo uspokaja. Zrobili badania na studentach i na ochotnikach, poziomy stresu i tak dalej. I serio, od kiedy tutaj przyjeżdżam tak regularnie, to moje <laughs> poziomy stresu są, wiecie, bardzo nisko. Jutro ma padać, więc jutro wybieramy się, słuchajcie, do kina na ten film o żywiołach. Jedziemy do miasteczka, akurat tam jest kino, to kawałek będziemy musieli jechać. Wiecie, w tych małych miasteczkach są takie mniejsze kina, no jak w wielkich są multiplexy i wielkie kina, ale też studyjne, a w tych małych miastach są właśnie w... A to ten mi tu kosi. Są właśnie takie kina studyjne, czy w jakichś tam domach kultury. Więc jutro idziemy na ten film o żywiołach. Bardzo dużo osób poleca ten film o żywiołach, że jest taki, że uczy o różnicach, że jest pouczający w ogóle i kilku psychologów nawet polecało, widziałam na Instagramie. Także chętnie się wybiorę. Widziałyśmy z Lalą zwiastun dwa razy, jest zainteresowana, więc mam nadzieję, że będzie fajnie. No jutro ma być deszczowy dzień, więc się wybierzemy. Może pójdziemy sobie do włoskiej restauracji, bo tam niedaleko też jest taka fajna knajpka, także też wam pokażemy jak coś. No i będziemy chillować cały weekend. Darek wylewa wodę z żagla. To nie jest, słuchajcie, takie proste, bo trzeba ją prze... <laughs> przerzucić na jedną stronę, a ona ucieka. Ja to zawsze robię kijem. Jest burza, słuchajcie. O, ma takiego kija długiego. Da radę, trzymamy kciuki. Nie wiem, czy to widzicie. Kombinuję na dwa kije. A, dziurę chyba zrobił. Chyba dziurę zrobił. Mocno!
<laughs> Zrobił dziurę. Wiesz co, możesz jej wyjąć z samochodu kalosze, bo będzie miała zaraz mokre całe buty. Kochani, tak wyglądam, tak się goję. Widzicie tutaj te kropeczki, to są ślady po głowicy, która się nagrzewała mocno. No i są to wkucia, dosłowne wkucia. O, kury pieją, koguty pieją w, w tle. Także ten krem B B, C C w zasadzie, matujący na całą twarz łącznie z powiekami. Jakieś masakry pod kątem, że będzie mi tutaj na tą ranę promieniować mocno, ale i tak trzeba nałożyć coś z S P F-em.
Jest ten statyw od y, iPhone'a?
Aha, leży na łóżku. Najlepszy. Musisz mi taki zamówić do biura, wiesz, jednak.
Dobra.
Żebym nie musiała z nim jeździć.
Będę nagrać sobie outfit.
Dobra, korektor Fenty w dużej ilości. No i od razu lepiej to wygląda. A to...
Chce pani coś powiedzieć do mikrofonu?
<laughs> Nie widać i tak tego, <laughs> mi tu wsadził ten.
Zobacz, jak stoi.
Jak chcę sobie odcisnąć, jak jest, wiecie, za tłusto jakby od tych kosmetyków. Odciskam. No i tutaj muszę to rozblendować teraz. Ta paletka jest bardzo fajna, paletka Revolution i Patricia Bright. I naprawdę myślę, że świetna dla, jasny, dla jasnych, ciepłych cer. Bo ja mam w kolorze Moonlight Glow. Akurat ta nie jest jakaś bardzo ciemna, nie jest. Nie jest e, za ciemna, jeżeli chodzi o bronzer i tak dalej. Henna do brwi z Bella. Taka henna żel. Te dwa produkty zrobimy wielkie rzęsy. Najpierw bazę. I teraz tusz. I tusz jest brązowy. Bardzo lubię ten brązowy tusz z Maybelline. O, jak ja się tu wymazałam. Jedziemy sobie, słuchajcie, do miasta na... do kina. O nie. Strasznie się wymazałam. Do kina, do włoskiej restauracji. Okej, twarz ogarnięta.
Cia pa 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 pa.
Proszę bardzo, przejmij ode mnie. Ja idę założyć sobie spodenki i włosy ogarnąć.
Cia pa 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 pa. Ja w dresie jadę taki
Jeszcze biorę tu kluczyki.
taki jołek. A co ty przyszyłasz znowu? Coś?
Co? Przesyłam, tak duży plik.
Ale dzisiaj taki cozy dzień jest. Taki cieplutki, milusi.
Cozy bardzo
Ubieram buty, chociaż chciałem w laczkach.
Domowy.
Nie widzę które, gdzieś mi uciekła.
Nie no, w laczkach to nie jedź. I weź może ten, bierzesz sobie kur, nie kurtkę, tylko...
Nie, bo będzie mi gorąco.
Byliśmy z kina, byliśmy na żywiołach. Bardzo wam serdecznie polecamy. No po prostu, po prostu rewelacja, słuchajcie, rewelacja. Mm, bajka o takiej miłości wbrew rodzicom, wbrew kulturze. Piękna, naprawdę piękna, pouczająca. Bardzo polecana teraz i nie dziwię się. Ja właśnie sprzątam auto. Tak, sprzątam auto. I zaraz wszystko sobie podkurzam i powycieram tutaj chusteczkami. Mam takie niezłe chusteczki, kupiłam je sobie teraz na promocji chyba w Biedrze. I naprawdę bardzo mocno pachną. Bardzo intensywnie kwiatami. Także sobie tu w środku wszystko powycieram, wytrzepię mm, wycieraczki i odkurzę w środku. Także byliśmy w, byliśmy w kinie, byliśmy w restauracji i wróciliśmy do domu. Jeszcze wpadliśmy do Lidla po zapas lodów, bo nam stopniały, że tak powiem, stopniał nam zapas lodów. E, i, i kupiłam piłkę do ćwiczeń taką wielką, <clears throat> która już jest tak zajarana. Także dobra, idę po odkurzacz. Jest i mój oranż. <laughs> Dobra, najpierw wyciągam e, wycieraczki. Nie wiem, czy wasze dzieci też tak brudzą. Niby się mówi, że nie jemy w aucie, ale wiecie, jak to później jest, jak się jedzie w trasę. Dobra, jednak je wyniosłam do mycia, bo stwierdziłam, że trzeba je odświeżyć. Okej, odkurzam całe auto. No i w trakcie odkurzania padł mi odkurzacz. Nie mam pojęcia, dlaczego tak szybko. Dlaczego tak krótko trzymał. Ale, ale padł, więc jeszcze mi tam kawałek zostało. Ja teraz ścieram. I niby wiecie, niby tutaj jest czysto, ale jakieś takie tu dotknięcie, tu, tu jakieś takie plamka, tu jakieś coś tam, tu coś kapnęło, jak ktoś pił. Tu w środku jest idealno, tu jeszcze schnie. A w międzyczasie Darek przyszedł.
Przeciera felgi, te opony i one są takie czarne.
Uuu.
Taka pasta.
Masz zamiar to robić dzisiaj?
No, bo nie ma, nie ma słońca.
Darek w tle czyści auto, a ja w tej kosmetyczce przywiozłam sobie rzeczy do paznokci. No bo muszę już je zrobić. Już gadam o tym od tygodnia i nie mogę zrobić. Dobra, mam pilniki nowe. Zawsze używam nowych, za każdym razem, tak, jak mnie pytacie, naprawdę. Wzięłam sobie tą podręczną frezarkę, ja nie wiem, czy ona jeszcze na Just Nails jest, ja ją kiedyś kupiłam. I wzięłam parę produktów, bo mam tutaj lampę, jak wiecie, na działce. O, mam jeszcze jeden pilnik. Mam, słuchajcie, lampę, ale wzięłam sobie tak, tego Delikatesa, Extend, tutaj jakieś bloczki do kolorowania, żel w butelce Victorii Wyn, Palu, Bonder, ten taki primer. I wzięłam sobie też top z Semilaka, ten wielki, który dostałam na ich dziesięciolecie. I mam też kilka frezów. Muszę te frezy sobie tu jakoś sensownie, słuchajcie, przechowywać. Wziąłam sobie z Warszawy kilka frezów. O tak to wygląda. No i co, biorę się za e, paznokcie. Na szczęście ta frezarka jest przenośna, co to oznacza, że po prostu sobie ją uruchamiam. I tak działa tutaj. I mogę sobie to robić gdziekolwiek. Więc faktycznie jest to travel size. Także teraz tylko ściągam paznokcie, a malowanie będzie wieczorkiem. Ok, jedna ręka ściągnięta. Powiem Wam, że błyskawicznie. E, I teraz skracam pilnikiem i będę robić resztę. Bla, bla, bla. Ale mam długie już te pazury. Darek dalej walczy z autem, a ja ściągnęłam e, lakier z drugiej ręki i powiem Wam, że te małe palce, te dwa małe najgorzej mi jakoś tak trzymać, jak lewą ręką mm, lecę, lecę z frezarką, ale ta frezarka jest tak mocna, taka mała i tak mocna. Jak będziecie chcieli sobie właśnie taką przenośną kupić, nie potrzebujecie, nie wiem, do salonu czy coś, na swój własny użytek, taka przenośna frezarka, którą nie musicie co chwila ładować, to jest miodzio. Także co, opiłowuję, tutaj już sobie zrobiłam, wszystko skróciłam, opiłowuję teraz tą rękę, no idziemy do domu i będę malowała. Słuchajcie, zupa cebulowa z ziemniakami to zupełnie inny level. Spróbujcie sobie zamiast grzanki i sera właśnie ziemniaczki. E, przepyszne, właśnie jemy drugi dzień i jesteśmy bardzo zadowoleni. Idealne na chłodniejszy wieczór. Powiedz mi, co tu się dzieje.
Myjemy profesjonalnie auto. Pokaż, jakie mamy piękne rejestracje.
Nie wierzę w to, co ty zrobiłeś. Nie, nie, nie pryskaj. Zobaczcie, zamówił takie rejestracje, żeby nie było widać. <laughs> Dzięki.
Robimy sobie reklamę naszej strony. Mamy nasz, e, nasze autko, żeby e, brud zmiękł. Troszkę się zmiękczył. Dobrze mówię? Zmiękczył.
No, tak.
I teraz będziemy je, najpierw umyjemy koła, bo koła są najbrudniejszymi elementami wbrew pozorom auta, żeby pozbyć się całego brudu.
No.
Później będziemy szczotkowali.
Czy to piana?
Mamy dwa wiadra, to jest mycie na dwa wiadra.
Tutaj jak widzicie produkty, każdy z innej firmy. Palu Bonder. Tutaj mam ten One Step Gel Polish, on jest różowy. Yoshi taki z, z brokatem, zaraz zobaczycie. I Semilac Top. Także zaraz pewnie odpalimy plotkarę. I robię pazy. Nakładam cienką warstwę i na nieutwardzonej warstwie cienkiej, taki poślizg, dodaję większą kroplę i sobie, i sobie, słuchajcie, nabudowuję już właściwy kształt. On się fajnie poziomuje.
Pasy zrobione, a ja dalej oglądam plotkarę. Takie zrobiłam. Nie wiem, jak, czy mi się podobają, czy nie, ale może być. Może ogólnie być. Idę zmyć makijaż, oglądam dalej plotkarę. Darek padł z młodą, także wieczór jest mój. Do zobaczenia jutro. Pa, pa.